Cześć kochani, dzisiaj będę kontynuował o stylu przywiązania lękowym i stylu przywiązania unikowym, o stylu przywiązania nałogowiec miłości i o stylu przywiązania unikacz bliskości, czyli o takich stylach, które bardzo często się przyciągają, pomiędzy którymi jest styl bezpieczny. Jak wchodzić bliżej tego stylu bezpiecznego i kiedy tak naprawdę czujemy, tak? Styl przywiązania nałogowca miłości, tak? To jest ktoś, kto pożera z miłości. To jest opisywane w książkach Toksyczna miłość, Pija Melody, czy Kobiety, które kochają za bardzo, która dotyczy się również i mężczyzn, tak? Bo tutaj jest bez podziału na płcie tak naprawdę. Jest to ktoś, który będzie napierał, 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 przyklejał się, dążył do stopienia swojego obiektu, czy to w przyjaźni, czy to w partnerstwie, ale mówimy o relacjach partnerskich, tak? Będzie to ktoś, kto kocha, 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 kocha i chce być kochany, tak? Czego ta druga osoba nie jest mu dać? W zasadzie bardzo często ten ktoś wymaga miłości bezwarunkowej. To jest ktoś, kto nie rozpoznaje granic, zarówno swoich, jak i czyichś i będzie je przekraczał, ale na siebie też da nasrać, tak? To jest ktoś, kto w dzieciństwie bardzo często albo na wczesnym etapie dzieciństwa, tak, rodzice pojawiali się i znikali, mama, tak, ale była w miarę dostępna, ale nie była, tam się zrodziła wielka tęsknota, albo później już, jako dziecko, rodziców było za mało, tak, rodzice byli gdzieś tam daleko, za mało, granic postawionych miał za mało. To są dzieci, które często w dzieciństwie marzą, żeby ktoś im coś kazał i wymagał, nie? No ale są pozostawieni sami sobie. Unikacz bliskości. Jest to ktoś, kto zamiast zdrowych granic stawia wielkie mury. No i tak ta osoba nie rozpoznaje granic, tak? Swoich i czyichś. Wręcz pociąga ją, jeżeli zobaczy takie mury, no to chce się tam przedostać, nie? Żeby się stopić z tą drugą osobą za tym murem. A ta osoba za tym murem, no czasem obniża ten mur, swoje granice, ale patrzy, a tam na dole już nałogowiec miłości jest z przygotowaną drabiną, żeby tam wchodzić. No to <laughs> od razu dokłada kolejne kilka cegieł w murze, tak? Co ciekawe, o tym często mówię, no ale w telegraficznym skrócie dodam, to we wcześniejszych filmach jest, unikacz bliskości to jest ktoś, kto albo w najwcześniejszym dzieciństwie została zerwana więź z matką, tak? Matka była za daleko, matka była nieobecna, mama czasem przez 12 godzin, tak? Nie było, dziecko płakało, zastygło, mama nie przyszła, tak? I zamknęło się w sobie, tak? Styl przywiązania unikający, już nie czekało nawet na matkę w pewnym momencie, tak? Nawet ta matka, która się pojawia, wtedy czuje wtedy też ten dystans i to jest z obu stron. Od razu jako taka wisienka na torcie dodam Słuchajcie, jeżeli jesteście rodzicami dzieci teraz, tak, jeżeli coś takiego miało miejsce, bo musiałyście pracować, nie patrzcie na to. Mówię o naszej przeszłości, tak? Jeśli chodzi o to, co teraz mamy dzieci, jeżeli otoczymy te dzieci opieką, akceptacją, tak? Będziemy ten stan rozmrażać, jeżeli się coś takiego nam przytrafiło z jakiegoś powodu, często niezwiązanego z nami, tak? Także tutaj nie, no niech wam się nie włącza lampka. Bardziej patrzymy na to, że w relacjach, tak? Trafimy na kogoś takiego, kto nawet nie jest w czymś takim, albo jesteśmy kimś takim, tak? I nawet nie wiemy dlaczego, tak? Ten ktoś nie wie też dlaczego, tak? Jeżeli my na kogoś trafiamy. Bardzo często to są ludzie, którzy jeszcze później, w późniejszym dzieciństwie mieli postawione zbyt dużo granic. Zbyt dużo granic, zbyt dużo musieli. Ta osoba mało musiała, ta osoba musiała bardzo dużo, tak? I teraz, jeżeli patrzy na kogoś, to jest małe dziecko w tej osobie wewnętrznej jest przewrażliwione na punkcie jakiejkolwiek krytyki, naporu, zarówno fajnego, niefajnego, jak i fajnego. I ktoś tutaj chce, przychodzi do Nałogowiec Miłości i chce zbawić tą osobę. Nie, ale ja chcę święty spokój. Ci ludzie z zasady chcą mieć święty spokój i przestrzeń. Ci ludzie z zasady chcą mieć inne osoby. Praca, czy tej, czy tej osoby, czy w podejściu systemowym, zobaczeniu siebie jako dziecko, które za dużo miało albo za mało granic, tak? Przepraszam, tutaj za mało, tutaj za dużo. Zobaczenie siebie jako dziecko, które gdzieś tam nie mogło mieć rodziców tyle, ile chciało w najwcześniejszym dzieciństwie. Zobaczenie naszych rodziców, którzy często przekazali nam to, co sami dostali, tak? Różnego rodzaju praca systemowa z rodem, tak? Czy w tradycyjnej psychoterapii systemowej, czy ustawienia hellingerowskie. Praca z wewnętrznym dzieckiem, czyli nasączanie tego dziecka. Praca z emocjami, czyli poznawanie na nowo to, czego naprawdę się boimy i co często wypchnęliśmy, tak? Dla tej osoby najstraszniejszym lękiem jest lęk przed samotnością. Ona traci oddech, jak nie ma drugiej osoby. Dla tej osoby <clears throat> największym lękiem jest lękiem, że ktoś przekroczy mi moje granice i zabierze mi święty spokój, tak? Przestrzeń. No ale jedna osoba, ta osoba zabiera to tej osobie, a ta osoba zabiera to tej osobie, no bo jest niedostępna, tak? A co ciekawe, takie osoby szukają dokładnie kogoś takiego, bo tak naprawdę szukają rodzica, bo w nas z dzieciństwa jest zamontowany schemat, tak? I mimo że później często chcemy mieć innych partnerów niż mieliśmy rodziców, tak? Czy dziadków, babcie, ale my to znamy z dzieciństwa. My to znamy. Jakaś nasza część się boi mieć inną, często taką normalną, lżejszą relację, bo my znamy i znamy sposób radzenia sobie i nasza podświadomość dąży do powtarzania tego, bo my to znamy, tak? Dlatego córka alkoholika często przyciąga sobie później partnera takiego samego, tak? Albo nawet nie alkoholika, no to pracoholika, tak? To jest taka z jednej strony wczesnodziecięca lojalność dla rodzica, a z drugiej strony to jest powtarzanie tego, co my już kiedyś znaliśmy.
Poszukiwaliśmy, ta osoba często poszukiwała niedostępnego rodzica. Teraz szuka partnerów. Pociągają mnie nieobecni partnerzy, niedostępni. Ta osoba, zostały przekroczone jej granice, marzyła o świętym spokoju, tak? Ale taki wzorzec był i wtedy gdzieś tam do tego się dopasowywała, często stawiając mury. I teraz też stawia zamiast zdrowych granic mury, tak? To są często osoby, które stępiły swoje uczucia w dzieciństwie, tak? Bo coś się wydarzyło takiego, czy przewlekłe, czy nagłe jakieś doświadczenie. I dlatego teraz trwają za tym murem i są niedostępne tak naprawdę dla siebie, tak? Obydwie osoby dają tyle, ile potrafią, nic ponadto, a potrafią tyle, ile nauczyły się w dzieciństwie i później oczywiście, i my się później na nowo uczymy nowych rzeczy, ale często tkwimy w tych starych programach cały czas, tak? Jeżeli my zaczynamy, no chociażby oglądając ten filmik, dostrzegać to w sobie, w partnerze jest łatwiej, wtedy już wyciągamy to z podświadomości na świadomość, widzimy z tym i możemy z tym dealować, samo pobycie z tym już sporo daje, samo uświadomienie sobie, że to jest we mnie. Niemniej jednak, my mamy nauczyć się na nowo. Ta osoba przede wszystkim boi się samotności, a praca ma polegać na umiejętności przekształcenia dojmującej samotności na karmiącą umiejętność bycia samemu. Wtedy ten ktoś jest w stanie stworzyć relację kwitnącą. Ta osoba musi zacząć obniżać mur, bo jak nie odgrodzi się, zostanie singlem z wyboru. W sumie też fajnie, nie? No lepiej być singlem z wyboru niż się otworzyć, no bo wtedy mnie tutaj znowu dziabnie, no to mniejszy dyskomfort będzie, jak będę sam, sama, niż jak znowu wejdę w relację, bo już tyle razy przekroczono moje granice, a tak naprawdę małe dziecko tam zostało przekroczone, tak? 100% naszej osobowości. To jest część dorosła, a to jest część dojrzała, która nadal tkwi, a to jest część dziecięca, przepraszam, która nadal tkwi tam. I z perspektywy tej części też podejmujemy mnóstwo decyzji, często bardzo ważnych dla naszej pracy, dla naszych dzieci, dla naszych relacji. I jest tak, jak jest, tak? Patrzę na zdjęcie chociażby moich znajomych sprzed 20 lat z jakiejś tam imprezy, wesela czyjegoś, nie? 40 osób, 20 par, 17 jest po rozwodzie. No słuchajcie, no ludzie sobie z tym totalnie no nie radzą, <laughs> nie? No i co zrobić? Ta osoba koniec końców musi, chociażby w pracy z emocjami, zmierzyć się ze swoim lękiem przed samotnością. Nie tyle zmierzyć się, po prostu pozwolić sobie na niego, że coś takiego ma, tak, po to, żeby go oswoić. Lęk, który mówi, będziesz sam, zobaczysz, tak. To jest lęk tego tam dziecka, strach przed opuszczeniem. Ta osoba z lękiem przed tym, że ktoś przekroczy mi przestrzeń, że zabierze mi przestrzeń, nie będę mieć spokoju, nie będę mieć spokoju, nie będę mieć spokoju, tak. To jest lęk, który sprawia, że izolujemy się od świata, tak? Często w jakichś zamkniętych grupach, tak? W ten sposób ludzie w sekty wpadają chociażby. Zresztą i ci, i ci, tak? No bo ten w końcu znajdzie kogoś, kto go pokocha, a ten w końcu znajdzie jakąś enklawę, tak? Tutaj jesteśmy my wybrani, a tamci wszyscy są, tam jest strasznie, nie? A tutaj my się sobą zaopiekujemy. I praca z sobą tych osób Kiedy widzimy, że jesteśmy uleczeni, tak? Albo że już jest więcej komfortu uleczeni, no to nie jest choroba, ale kiedy widzimy, że mamy więcej komfortu niż dyskomfortu, będąc nałogowcem miłości, styl osobowości lękowy, wtedy, kiedy my nadal jesteśmy dla kogoś, nadal gdzieś tam się tak staramy, ale jeżeli nie dostaniemy z powrotem kontry pod postacią ja też cię kocham i tak dalej, nie robi to na nas większego spustoszenia. Okej, staram się, dobra. Nie robimy tego już ze szkodą dla siebie. Nikt nie jest w stanie nam oddać tej miłości, którą my dajemy tej osobie. Uświadomienie sobie tego, że szukamy często miłości rodzicielskiej tak naprawdę, sprawia, że potrafimy dać tym osobom święty spokój i pojawia się przestrzeń, jeżeli to jest relacja istniejąca, na której nam zależy, tak? Zrobienie kroku w tył, tak? Przekierowanie na siebie za pomocą tych technik, o których mówiłem, uwagi, sprawia, że my wtedy już nie odczuwamy takiego dyskomfortu, jeżeli my się tak staramy i nic. Okej, nadal się możemy starać, troszkę mniej, tak? Często dać tutaj spokój. Często potrafimy już zrobić krok w tył, ale nie niszczy nas to. I możemy normalnie żyć. Potrafimy być sami. Wtedy możemy stworzyć relację, bo inaczej będziemy tak napierać, że będzie to dla tej osoby nie do zniesienia. Jeżeli jesteśmy tutaj, tak? Jeżeli jesteśmy tutaj, to umiejętność otwierania się, te granice są ważne, ten mur zasługuje tylko na obcałowanie, ale umiejętność zmniejszania tego do pewnego stopnia, on jest ważny, potrzebuje przestrzeni, tak? Ale jeżeli potrafi tutaj od czasu do czasu kogoś wpuścić, tak? Pozwalam sobie na to, bez lęku, z ufnością. Lęk jest ważny. Przepraszam, nie tyle, że bez lęku. Z lękiem i ufnością. Z troską i z beztroską. Z nieufnością i ufnością. Po połowie. W technikach pracy z emocjami wypełniamy po połowie, jak yin i yang w sobie to w swojej przestrzeni serca, tak? Wtedy już jesteśmy uleczeni, jeżeli pozwalamy tutaj sobie przekroczyć, bo jak nie będziemy budowali ten mur do końca świata i odgrodzimy się od niego skutecznie od wszystkich, często od naszych własnych dzieci, tak? Wtedy widzimy, że jesteśmy uleczeni, jeżeli nie boimy się tam wyjrzeć. Jeżeli to, że ktoś napiera, nie robi na nas już takiego wrażenia, okej, my jesteśmy tutaj, potrafimy postawić zdrowe granice, nie za duże, tak? Nie za duże, zdrowe. Wtedy, czy w istniejącej relacji, czy jeżeli przyciągniemy sobie nowego partnera, już my się przesuwamy w środek, w kierunku stylu przywiązania bezpiecznego. Jesteśmy sobie w stanie przyciągnąć partnera, zaczyna nas pociągać dosłownie ludzie, którzy już nie mają aż tak skrajnej formy unikacza bliskości czy nałogowca, już jesteśmy bliżej i często nawet okej, będziemy stawiać mury, czasem potrzebujemy spokoju, ale trafimy na osobę albo osoba, z którą jesteśmy, zaczyna też transformować i więcej tego potrafi dać nam, tak?
Wtedy widzimy, że jesteśmy tak naprawdę, że to mamy gdzieś tam już przerobione do pewnego stopnia. Proces trwa całe życie, tak? My w każdej sekundzie jesteśmy właściwi. No i to tak, wszystkiego dobrego. Jeżeli to było fajne, dajcie lajka, czy zapytajcie, czy podzielcie się informacją, czy udostępnijcie. No ja będę kontynuował, słuchajcie, <laughs> kochani. Cześć.